Dzień dobry, Kamil Śmiałkowski, człowiek z popkultury. Witam na kolejnej pogadance o komiksach DC. No i właśnie, dzisiaj postawiono przede mną dość karkołomne zadanie, ponieważ wyszedł właśnie Mroczny Kryzys na Nieskończonych Ziemiach, tom pierwszy. Najnowsza, dość skomplikowana opowieść o tym, co się dzieje w uniwersum DC, no i bardzo ważna dla całego uniwersum, czyli to, co tu się wydarzy, tu i w drugim tomie, no, w jakiś sposób ustawia nam przyszłość. DC lubi bawić się w takie rzeczy i teraz opowiedzieć o tym, jak do tego doszło, wcale nie jest takie proste. No bo tak naprawdę w każdym z nas żyją takie dwa wilki. Z jednej strony chcemy wziąć komiks i natychmiast do niego, i natychmiast zobaczyć, co tam się dzieje, o co chodzi, jak te postacie, jak ten scenarzysta poprowadził tą fabułę. Z drugiej strony jest też taki, który mamy nowy komiks i zastanawiamy się, to nie jest sam początek historii, więc fajnie byłoby zacząć wcześniej, zorientować się, jakie są motywacje tych postaci, o co. I jeśli ten wilk też w was żyje, we mnie jak cholera, i chcę przeczytać wszystko, co było wcześniej. Ja mam całe półki pełne jakichś serii książkowych, gdzie wciąż mi brakuje pierwszego tomu, w związku z tym czeka 20 tomów, aż zdobędę ten pierwszy i przeczytam wszystko po kolei. Rozumiem to i szanuję. Ale jeśli chcielibyście tak postąpić z DC, byłby pewien problem, bo tych komiksów się namnożyło od tego, licząc od tego 38, 39 roku, czyli debiutu Supermana i Batmana, naprawdę dużo. Więc spróbujmy to ograniczyć. Spróbujmy opowiedzieć, jak to, co jest niezbędne do, może nie niezbędne, ale bardzo przydatne przed lekturą Mrocznego Kryzysu na Nieskończonych Ziemiach. Jest tych tytułów trochę, bo tu, no bo trzeba tutaj też wspomnieć o samym DC. DC powstawało trochę inaczej. My jesteśmy dziś przyzwyczajeni do światów spójnych, do popkulturowych uniwersów, które działają i w jakiś sposób się splatają. Wymyśliła to, nie pokazując palcem, konkurencja DC w latach 60., ale DC istniało wtedy już od kilku dekad. I tam ci scenarzyści, ci redaktorzy niespecjalnie przejmowali się tym, co robią ich koledzy z biurka obok. Czyli jeżeli istniało kilka serii z Batmanem, to każda istniała sobie. Ci Batmani byli różni. W różnych miejscach swojego życia, jeden starszy, drugi młodszy, w różnej sytuacji osobistej, w różnej sytuacji zawodowej. Te serie w żaden sposób nie były spójne. Nawet w ramach jednej postaci, a co dopiero w ramach całego uniwersum. Ktoś to potem próbował przynajmniej uszeregować. Ziemia 1, Ziemia 2, Ziemia 3. Czasami pojawiały się komiksy, w których spotykali się bohaterowie z tych różnych ziem na chwilę.
Jakaś specjalna okazja i przyjęło się nazywać je kryzysami. I tak dochodzimy właśnie do tego słowa, które w tym komiksie jest i dla całego uniwersum DC najważniejsze, kryzys. Kryzys oznacza, że bohaterowie będą mieli kłopoty. Z drugiej strony kryzys oznacza również, że my, czytelnicy, będziemy mieli dużo dobrej zabawy. No i po kilku takich drobnych kryzysach nastąpił pierwszy naprawdę wielki. Niemalże 40 lat temu powstał Kryzys na Nieskończonych Ziemiach. Tak, jest pewien związek. Skoro ten komiks, o którym dzisiaj mówimy, nazywa się Mroczny Kryzys na Nieskończonych Ziemiach, to pewnie następuje tu pewna koincydencja. Ten Kryzys na Nieskończonych Ziemiach sprzed lat 40 Marva Wolfmana i George'a Pereza był wielką, potężną, wieloodcinkową serią, taki gruby tom nam z tego wyszedł, w której te wszystkie światy, te wszystkie uniwersa DC schodzą się w jeden. Nie będę wam go streszczał, przeczytajcie sobie, jest mnóstwo czytania, tam są dziesiątki światów, setki postaci, to wszystko się w ciekawy sposób miesza, splątowywuje i później wychodzi z tego jedno uniwersum DC. W 1985 roku doszli do wniosku, że warto mieć jedno uniwersum. I mieli. I przez jakiś czas nie istniały te wszystkie dodatkowe inne światy. Wtedy powstawały na przykład Elseworldy, czyli te komiksy, o których opowiadałem wam poprzednim razem. To były takie niezależne, z boku nie należące do tego głównego uniwersum. A główne uniwersum rosło, zmieniało się, ewoluowało. Przez kilkanaście lat tak to działało, aż na dwudziestolecie kryzysu na Nieskończonych Ziemiach powstał komiks Nieskończony Kryzys. To słowo kryzys, mówię, co jakiś czas wraca w najróżniejszych, zwykle w takich właśnie seriach, które obejmują kilka postaci. Znajdziecie ich mnóstwo, tych kryzysów w DC. Bardzo dobrze, bo to jakiś wyznacznik jakości również, byle czego kryzysem nie nazywali. Nieskończony kryzys spowodował, że znowu te ziemie się rozwarstwiły. Znowu przestaliśmy mieć jedną ziemię, tylko teraz mieliśmy 52. Jeszcze nie nieskończoność, ale już dużo. No i nieskończony kryzys Geoff Johns tam już w tym maczał palce. Człowiek, który przez wiele kolejnych lat zasadniczo rządził uniwersum DC i on wyznaczał kierunek, w jakim wszystkie komiksy się poruszały. No i następstwem nieskończonego kryzysu kilka lat później wszystkie te komiksy wychodziły i wychodzą w ramach serii DC Deluxe, bardzo polecam. Powstał ostatni kryzys.
To z kolei Grant Morrison, jeden z największych, najbardziej odjechanych scenarzystów świata. Gość, który ma potężny łeb, który wymyśla od palca, od pstryknięcia dziesiątki nowych światów, kolejne wersje różnych postaci. On stworzył w pewnym momencie taką serię też Multiversum, gdzie właśnie było mnóstwo różnych wersji, różnych postaci z DC i to wszystko się splatało, rozplatało, bardzo fajna seria. No i on stworzył ostatni kryzys, czyli wydawało się, że potem już nic następnego z nazwą kryzys nie nastąpi. No jak widzimy, mamy mroczny kryzys na nieskończonych ziemiach teraz, więc słowa nie dotrzymano. Ten ostatni wcale nie był ostatni. Mamy już pierwszy po ostatnim, pewnie <laughs> będą kolejne, ale to jest ciąg wydarzeń w historii uniwersum DC, ten taki najistotniejszy. Potem nastąpił Flashpoint, który zmienił całą strukturę DC i zaczęliśmy wszystko opowiadać od nowa. Później mieliśmy Odrodzenie, które znowu troszkę to podkręciło. Tak mniej więcej co 3 lata następują takie poważne mini bądź maxi restarty całego uniwersum. Tu trochę podkręcą, tu trochę zmienią. Geoff Johns nad tym panował. Odrodzenie to już te komiksy, z którymi jesteśmy od kilku ładnych lat na bieżąco z DC, no bo Flashpoint przecież i Odrodzenie, i różne tytuły z DC wychodziły u nas w Polsce przez te lata. To był rok 2014. No i jesteśmy już w tym uniwersum, które nas dziś obowiązuje. Tak naprawdę Odrodzenie było ostatnim takim kryzysem, który zmieniało poważnie historię wszystkich bohaterów. I tu wkracza Scott Snyder, kolejna ważna postać dla DC i człowiek, który tak naprawdę przekręcił całe uniwersum o 180 stopni, ponieważ jego serie, głównie z Batmanem, my je znamy z takich kilkutomowych Batman Metal i Batman Death Metal i wszystkiego, co było dookoła, bo tych rozmaitych rozszerzeń, bocznych wątków i tak dalej było naprawdę dużo, bo okazało się, że pod tym całym naszym multiversum istnieje antymultiversum. Gdyby otworzono jeszcze jedną płaszczyznę w tym wszystkim, tam są złe wersje wszystkich możliwych postaci, zwłaszcza rozmaitych Batmanów, bo to była ulubiona postać Scotta Snydera. Mnóstwo, no tony, dziesiątki, miliony. Najważniejszy z nich, Batman, który się śmieje, który później przeszedł dość poważną ewolucję, on zdominował trochę uniwersum DC na kilka lat. To był główny przeciwnik. Wprowadzono jeszcze kilka coraz to poważniejszych postaci, coraz większych wątków, zrobiło się naprawdę grubo i zamknięto to wszystko właśnie komiksem Batman Death Metal, gdzie no, ja nie chcę spoilerować, właśnie to o to chodzi w tym wszystkim, żeby nie za bardzo wam tutaj po to opowiadam, żeby żebyście sięgnęli po te komiksy, a dochodzimy do takiego miejsca, kiedy jeden komiks przechodzi, tak praktycznie puenta jednego komiksu staje się początkiem drugiego, więc jeśli wam opowiem, co się zdarzyło tu, to znaczy, że zdradzę puentę tego wcześniejszego. Więc staram się tego nie robić, obiecuję. Ale Batman Death Metal skończył się pewnym nowym, no nawet nie otwarciem. On pozamykał, co się dało. I trzeba było właśnie, żeby robić coś dalej, trzeba było odtworzyć na nowo całe uniwersum. Stworzyć je inaczej, nowocześniej, może trochę z innymi postaciami, może w trochę inny sposób. I tak dochodzimy coraz bliżej do tego, o czym chcemy dziś opowiadać, czyli do mrocznego kryzysu na nieskończonych ziemiach. Znaczy, nie będziemy o nim opowiadać, bo jego sobie kupcie i przeczytajcie. Ale jak do niego doszło? I tu jeszcze jedną sztuczkę wam zdradzę. Przy tego rodzaju crossoverach, przy tego rodzaju kryzysach od lat zawsze warto spojrzeć na serię tego scenarzysty, który je tworzy. Inne jego wcześniejsze serie, bo każdy scenarzysta dba o swoje dzieci. Każdy scenarzysta komiksowy lubi wplatać do swojej nowej serii postacie, które stworzył wcześniej. Wątki, które gdzieś tam wcześniej zaznaczył, napoczął, tu będzie rozkręcał. Więc kiedy Geoff Johns tworzył te kolejne kryzysy, pojawiały się tam ważne postacie i wątki z Geoffa Johnsa. Kiedy Scott Snyder tworzył te death metale, też były tam wątki, które tworzył w innych rzeczach. W tej chwili, gdy weźmiemy Mroczny kryzys na nieskończonych ziemiach, widzimy tu jako nazwisko scenarzysty, gdzieś, tu, Joshua Williamson. I to jest teraz najważniejszy trop w tym wszystkim, o czym mówimy. Kiedy myślimy o najnowszym, współczesnym, bieżącym uniwersum DC wydawanym na bieżąco po polsku, jeśli chcecie zrozumieć, co się dzieje w głównych wydarzeniach tworzących trzon uniwersum, patrzcie na komiksy Joshua Williamsona. On przejął po Snyderze, po Jonesie rolę takiego głównego rozgrywającego. I teraz Mroczny kryzys na nieskończonych ziemiach, ten najnowszy komiks, do niego w pewnym sensie prowadzą inne tytuły Joshua Williamsona. Trzy, które wyszły niedawno i które mam tu, żeby wam je zademonstrować, to po pierwsze Nieskończona granica. To komiks, w którym no, tu się tak naprawdę zaczyna ta nowa faza. Zresztą to jest bardzo ładnie napisane. Następna faza uniwersum DC zaczyna się tutaj. I jest to prawda. Dokładnie tak. To jest ten punkt wyjścia dla tych, którzy nie aż tak bardzo muszą wszystko wiedzieć wstecz, nie muszą zacząć od 38 roku, nie chcą zaczynać od kryzysu na nieskończonych ziemiach tego pierwszego. Tu zacznijcie. Tu jest nowe otwarcie, tutaj powoli widzimy, o co w tym wszystkim chodzi i napoczęte są wątki, które prowadzą nas dalej. Potem mamy Międzywymiarową Ligę Sprawiedliwości, czyli, no tak jak mówiłem, Grant Morrison był mistrzem w wymyślaniu rozmaitych postaci, rozmaitych wątków, rozmaitych wersji superbohaterów. Tu Joshua Williamson pokazuje, że też potrafi. Zbiera się Liga Sprawiedliwości, no właśnie międzywymiarowa, czyli każda postać jest zupełnie z innego pomysłu na uniwersum. Tu mamy od ciemnoskórego Supermana po Królika. Tu mamy, no nie będę wymieniał, przeczytajcie sobie, naprawdę. I znowu sama fabuła prowadzi nas powoli do tego mrocznego kryzysu, ale tu są ciekawe nowe postacie, tu się dzieje dużo fajnych rzeczy. W normalnym uniwersum, tym, bo nie zmienia to faktu, te wszystkie boczne serie, boczne wątki, te wszystkie eventy, kryzysy nie zmieniają faktu, że co miesiąc dostajemy Batmana kilku razy, w kilku seriach, Supermana w kilku seriach, wszystkie te inne rzeczy. No i w międzyczasie Joshua Williamson stworzył też świetny crossover w ramach Batmana, Batman Wojna Cieni. No, tu pojawia się jeden z obok Batmana, tutaj najważniejsze role odgrywają no chyba najbardziej popularni antybohaterzy w DC, czyli Deathstroke the Terminator i Talia al Ghul, czyli mama Damiana Wayne'a, mama syna Batmana, mówiąc tak najprościej, no bo małżeństwem to oni nie byli, i najlepszy, najtwardszy, najbardziej wyrazisty taki super złoczyńca, super morderca do wynajęcia w DC. No i dostajemy historię, w której cała ta trójka odgrywa dość istotną rolę i znowu jeden z tych wątków prowadzi nas w bardzo zdecydowany sposób do tego, co tenże sam Joshua Williamson wreszcie zrobił, żeby zrobić porządek w całym uniwersum, czyli do mrocznego kryzysu na nieskończonych ziemiach. Nie zmieściliśmy się w jednym tomie, będą dwa. No ale dzisiaj mam wrażenie, że ogólnie komiksy są takie, że ciężko już przy tych bardzo rozbudowanych historiach zmieścić się w jednym tomie, bo postaci jest dużo, bo wątków jest dużo, bo zresztą te postacie, które się tu pojawiają, to znowu są trochę już inne postacie od tych, do których jesteśmy przyzwyczajeni, więc można po prostu wskoczyć w ten komiks i nieźle się bawić, bo Joshua Williamson po prostu umie opowiadać. Można sięgnąć do tych kilku tomów z jego scenariuszami wcześniejszych, a można wreszcie naprawdę uczciwie, po to od lat w serii DC Deluxe pokazujemy Wam wszystkie poprzednie kryzysy i wszystkie najważniejsze momenty w historii uniwersum DC. Można spróbować już samodzielnie sobie ułożyć całą historię najważniejszych wydarzeń w uniwersum DC i zobaczyć, jak przez te dekady kombinowali. Zaczęli w 85.
W 2005 Nieskończony kryzys. Teraz już nie doczekali. Świat jest coraz szybszy, świat się dzieje coraz szybciej, wszystko pędzi, więc nie doczekali uczciwie, żeby ten komiks wyszedł równo 20 lat po tamtych wydarzeniach. Jest trochę wcześniej. A on wyszedł oczywiście tam w Stanach jeszcze parę miesięcy, paręnaście miesięcy temu, w związku z tym nic się nie zgadza w temacie rocznic, ale nie zmienia to faktu, że to po prostu dobra fabuła. Mroczny kryzys na Nieskończonych Ziemiach, tom pierwszy, już można go przeczytać po polsku, tom drugi pewnie jakoś już lada chwila. No to czytajcie.